Bad, bad, bad girls, make 'em say wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Make 'em say wow, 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 wow. Make 'em say wow.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ostatnio na moich social mediach była duża cisza. Cisza, która oznaczała tylko jedno, że przygotowuję się z czymś grubym. Z czymś, co będę mógł Wam zaprezentować, ale z czego będziecie mogli też skorzystać. Znajdujemy się na rynku w Makowie Mazowieckim, a w budynku przed nami, który tutaj widzimy, będę otwierał siłownię i to będzie również start projektu. Chodźcie zobaczyć sami.
Wow, wow, wow. Make 'em say wow, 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 wow. Make 'em say wow.
Jak już wejdziemy na górę, ukazuje nam się 400-metrowa sala, która w tym momencie jest właśnie remontowana. W momencie, kiedy już skończymy remonty i klient będzie wchodził na górę, po prawej stronie wzdłuż budynku będzie ukazywała nam się aleja zrobiona z palm. Po lewej stronie zaś, naprzeciwko tej alejki, będzie witała nas recepcja, a obok będzie strefa chillu. Jak widzicie, sufit już jest rozebrany po to, aby zrobić nową wentylację, przerobić trochę instalacji i przede wszystkim też pomalować ten sufit na czarno, żeby idealnie nam się komponował z czarnym wnętrzem tego budynku. Idąc dalej wzdłuż, tu jak powstaje właśnie mur, będą szatnie razem z łazienkami. Dalej już na strefę, gdzie będzie się trenowało, po środku tej alejki z palm będzie zrobione przejście do strefy treningowej. Po prawej stronie, tutaj tak jak mamy te okna, po prawej i po lewej stronie będzie strefa cardio. Bieżnie, orbitreki, rowerki, już z tymi monitorami, które będziemy mogli sobie obsługiwać YouTube'a czy Google, czy po prostu pracować na tym i robiąc przy okazji cardio. Już od tego momentu przy ścianie będą ustawione maszyny na wolny ciężar oraz hamery, a tu po lewej stronie będą już się zaczynały maszyny linkowe idące przez cały środek sali. Przy tej ścianie będą postawione ławki na klatkę piersiową i tutaj ukazuje nam się już ta surowa ściana. Na tej ścianie, tak jak widzimy, będzie zamontowane również lustro i po lewej stronie hantle, pod lustrem ławeczki wolno stojące, a za ławeczkami będzie usytuowana brama.
Moi drodzy, ja tego kanału nie będę tworzył sam. Będą tutaj różne ciekawe osobistości. I ten kanał nie będzie też z samej siłowni. Ten kanał będzie składał się z dwóch kontentów. Z kontentu siłowni, tak jak tutaj nagrywamy, ale później już z gotowego lokalu, z gotowych ogrywek treningowych, ale również z kontentu motoryzacyjnego. Dziś ze mną jest Bogusław Mysiakowski z Drifting Płońsku. Cześć, Boguś. I powiedz Boguś, od kontu motoryzacyjnego, jakie mamy plany na przyszłość?
Witam, kochani. Będziemy budować mocny projekt, będziemy driftować, będziemy świetnie się bawić, zapewnimy Wam mnóstwo atrakcji. Uśmiech nie będzie schodził z naszych twarzy.
A tutaj zobaczcie, jak z Bogusiem się spotkamy razem, co my razem odwalamy.
Top 10 radar, yeah, we on your radar. Never miss, dog, and it's on occasion. Yeah, we on your radar. Yeah,
Hey, look, top floor lifestyle, chef and boy, I'm cooking up. Way too high, ain't coming down. You see me if you looking up. I don't really talk too much, so I'm running numbers up. That I'm showing up, I'm going up. What's up?
O kurwa jest!
Jeżeli zainteresowaliśmy Was w jakiś sposób, to zasubskrybujcie kanał i koniecznie z dzwonkiem powiadomień, żebyście byli na bieżąco. Udostępnijcie nasze nagranie, aby się niosło szerzej, dalej, żebyśmy mieli możliwości do tworzenia tego kontentu i
Nie pozwolimy Wam się nudzić nawet przez chwilę.
do zobaczenia.
Myślę, że warto.
Pozdro.
Yeah, we on your radar. Yeah. Yeah.